Kolej Wiedeń-Konstantynopol, czyli dzisiaj Stambuł, budowano 1,5 roku rękami dzikich górali. Zdać sprawę z upadku techniki, jaki nastąpił w wyniku tego, co się dzieje obecnie. Przerażający upadek myśli technicznej i w ogóle wszystkiego. BAM, czyli Bajkalsko-Amurską Magistralę, budowano lat 11, korzystając, to jest mały odcinek, korzystając z Transsyberyjki. Samą Transsyberyjkę budowano lat 7. Bez pomocy BAM-u. Bez ciężkiego sprzętu, bez tego wszystkiego. To pokazuje, Empire State Building budowano rok i miesiąc przy niezatrzymanym ruchu ulicznym. Żebyście zdali sobie sprawę z upadku techniki, jaki nastąpił w XX, pod koniec XX i XXI wieku. Dzisiaj wszystko musi być uzgodnione, ustalone. Ostatnio macie, prawda, przykłady liczne. Już walka z globalnym ociepleniem, to już mówiłem, prawda, ale powiedzmy takie, w ogóle może zacznijmy od drugiego końca. Właśnie skąd się bierze to przerażające opóźnienie? Otóż bierze się ze starości. Ta cywilizacja jest stara i składa się ze starych ludzi. Jeżeli pojedziecie do Albanii czy do kraju arabskiego, to zobaczycie, że na dwoje dorosłych przypada 8, 10 dzieci. I oczywiście proporcjonalnie wiele, wiele młodzieży. Są ludzie młodzi. Dzisiaj ogromna większość głosujących, jak mówił Mickiewicz, chyląc ku ziemi poradlone czoło, takie widzi świata koło, jakie tępymi zakreśla oczy. I to oni decydują o tym, bez głosów emerytów niczego zrobić nie można. Jeżeli za moich czasów, jak ja byłem w waszym wieku, komuna była, bo komuna, ale wszyscyśmy się entuzjazmowali szybkością samochodów. Ten samochód przekracza już stówę wtedy. Przekroczyć stówę to nie było takie łatwe. No teraz się przekracza 300, prawda, na drodze, ale się nie przekracza, ponieważ istnieją fotoradary i tym podobne rzeczy. Otóż dlaczego na przykład mamy te samochody, a jeździmy tak powoli? No z wielu powodów. Jeden jest taki, że ludzie się boją. Kiedyś budowano samochody, jak mówiłem, żeby były szybkie, dzisiaj są po to, żeby były bezpieczne. Zobaczycie, że dzisiaj się reklamuje samochody tym, że są bezpieczne, a nie tym, że są szybkie. Celem samochodu było, żeby przyspieszyć coś. Nie, żeby było bezpieczne. Jak chcę być bezpieczny, to kupuję sobie fotel i to broń Boże nie na biegunach, tylko taki solidny fotel, prawda? Na biegunach można upaść, sobie głowę rozbić i tak dalej. Nie. Kupuję samochód nie po to, żeby być bezpieczny. Kupuję samochód godząc się poświęcić część swojego bezpieczeństwa w zamian za szybkość. Za pewien zysk.
Dziś jest bezpieczeństwo, bo ludzie starzy się boją. Dawniej się drogi budowało, żeby były szybsze. Dzisiaj już pomijam śpiących policjantów, prawda, na takie wałki asfaltu, ale się specjalnie, to jest dyrektywa unijna, buduje takie rondka tam, gdzie zupełnie ich nie potrzeba, po to, żeby spowolnić ruch. Bo jak ruch jest spowolniony, to wypadków jest mniej. No oczywiście najlepiej zakazać w ogóle ruchu drogowego, bo wypadków byłoby bardzo mało, prawda? Do tego się jeszcze nie posunęli, ale przypuszczam, że z czasem dojdzie i do tego. Dzisiaj wy tego nie pamiętacie, ale jak byłem, no troszkę starszy od was, ale niewiele starszy od was, był bardzo silny ruch Zero Growth wśród młodzieży, czyli żeby zachować zerowy rozwój ludzkości. Ideał będzie wtedy, jak będzie zerowy rozwój i teraz ci ludzie też dorwali do władzy. Te trzydziestolatki obecnie są u władzy i robią co mogą, żeby zahamować tempo rozwoju ludzkości. To nie jest przypadek, to jest ideologia. A ideologia bierze się ze starzenia się społeczeństwa jako takiego i z cywilizacji. Jeżeli ludzie się boją wszystkiego, ale uwaga, to w ogóle idzie bardzo głęboko. To się wpaja się w dzieci, żeby się bały. Kiedyś za moich czasów się uczyło, że chłopak musi być agresywny. Każda dziewczyna chciała, żeby chłopak był agresywny, wprawdzie czasami daje w tyłek, ale za to da w mordę każdemu, kto ją próbuje zaczepić. Da w mordę każdemu, kto zaatakuje ją i jej dzieci. Chłopak agresywny był w cenie. Dziś się wpaja w dzieci od przedszkola, że agresja jest czymś złym. W ogóle słowa dzisiaj w tej epoce nadmiaru dobrobytu zmieniły swoje znaczenie. Kiedyś słowo demokrata było pogardliwym słowem. I z przodu łata, z tyłu łata, idzie sobie demokrata. I wszyscy się z demokratów śmieli. No jak to za ustrój, w którym duch meneli spod budki z piwa przegłosowuje profesora uniwersytetu. No <laughs> wiecie, no, po prostu śmieszne. Dzisiaj w wyniku tresury, jesteście poddawani tresurze od przedszkola, słowo demokracja nabrało pozytywnego odcieniu, naprawdę. Większość ludzi wierzy, że demokracja jest czymś dobrym. To się po prostu w głowie nie mieści, że można uważać demokrację za coś dobrego, ale w wyniku tresury wy w to wierzycie. Ludzie wierzą na przykład, że oni mają wpływ na wybory. Otóż szansa, że mój głos zdecyduje o wyborach prezydenckich jest, jak wyliczono dokładnie libertarianie kanadyjscy, 17 tysięcy razy mniejsza niż to, że idąc na wybory wpadnę pod samochód. Ale ludzie wierzą, że oni o czymś tam decydują. Decydują ci, co mają w rękach telewizję, tak naprawdę powiedziawszy, a nie pojedynczy człowiek swoim głosem.
Wracamy do rozwoju techniki i w ogóle wszystkiego. Zasoby nasze w wyniku tych obaw są marnowane na środki zabezpieczające. Ja na przykład kiedyś zrobiłem pewną furorę w internecie, tam miałem dziennie około 60 tysięcy wejść przez parę dni. To tylko na wybory było więcej, bo 70 tysięcy. Mianowicie kwestią podróży na Marsa. Ja powiedziałem, że gdyby nie NASA i tym podobne komunistyczne instytucje, to już dawno ludzie chodziliby po powierzchni Marsa, prawda? Bo to, co robi NASA, jest wszystko 4 razy droższe od tego, co robią czasami inne państwa, a 20 razy droższe od tego, co robiłyby firmy prywatne. Po części wynika to stąd, że NASA musi pieniądze zmarnować, to nie są jej pieniądze. Zrozumcie, że polityk czy urzędnik, który wyda $1 milion, dostanie od tego 100 tysięcy łapówki. Ten, który wyda tylko pół miliona, dostanie tylko 50 tysięcy łapówki. Więc celem każdego urzędnika jest wydać jak najwięcej pieniędzy. I to jest jeden z powodów, dla których państwowa instytucja wydaje potwornie dużo pieniędzy. Ale jest i drugi powód. Gdybym ja ogłosił, jako prezydent Polski, że daję premię miliard dolarów, to nie jest przecież dużo, to jest w ogóle śmieszna suma w dzisiejszej gospodarce, miliard dolarów firmie, która pierwsza wyśle Polaka na Marsa. Ja zaraz powiem, co by zrobiła prywatna firma. Natychmiast byłoby 5 takich firm się zgłosiło, albo 10, dałyby ogłoszenie, że wykluczą faceta, który chce polecieć na Marsa, szansa przeżycia 10%. Nie byłoby chętnych? Ależ byliby. Istnieje cała kupa ludzi, którzy muszą umrzeć w wieku lat 40-42 i wiedzą o tym, są to choroby genetyczne. Dlaczego ma lat 39 ten człowiek by nie miał polecieć na Marsa? A koszty wyprawy to jest w 80% to jest koszt powrotu, albo nawet więcej, no bo trzeba całe paliwo, wszystko przygotować, prawda, na tego Marsa. A tak można go zrzucić ze spadochronem czy z czymś takim, prawda, z zapasami żywności, to się robi. Jak konserwatyści, no tak, jak konserwatyści dorwali się do władzy, sprawdzili rachunki NASA, to w Ameryce, za Reagana, tak, to się okazało, że zamiast kosztownego silnika rakietowego, który, prawda, sterowanego bardzo starannie, żeby pionowo, prawda, wszystko lądował na Marsie, wystarczyło zrobić spadochron i dużą kupę baloników i całe to urządzenie znakomicie wylądowało sobie na Marsie i ten Explorer sobie potem spokojnie biegał Marsie całkowicie nieuszkodzony.
Otóż dokładnie na tej samej zasadzie pan generał Kiszczak przekazał władzę opozycji. Po prostu swoim agentom. I ten grzech pierworodny, no teraz jest troszeczkę lepiej, bo ci ludzie Okrągłego Stołu nie mogą ujawnić tego swoim następcom. W związku z czym, a i wymierają pomału, w związku z czym to się troszeczkę zaczyna prostować. Jednak co by nie powiedzieć, to zestaw Korwin-Mikke, Komorowski, Jarosław Kaczyński jest zestawem ludzi o 3 klasy lepszym niż Wałęsa i Kwaśniewski. No co by nie powiedzieć. No co by nie powiedzieć. To są...
Nie uważa pan, że takie przywiązywanie właśnie uwagi do takich spraw typu agenci, typu właśnie, że ktoś coś mówi,
No ale to jest bardzo istotne. Jeżeli pan się dowie na przykład, dlaczego przetarg wygrywa ta firma, a nie inna, jeżeli pan się dowie, że bank udziela pożyczki temu, a nie innemu, pan się dowie, że to ma znaczenie, czy to są akurat byli agenci, czy nie. I ja zrobiłem jedną straszną rzecz. Ja byłem przekonany naiwnie, że jak zgłoszę uchwałę lustracyjną, że nie wierzyłem, że uda się przeprowadzić, ale udało się. Psim swędem przeszła. Ja wierzyłem, że to się po prostu ujawni tę listę agentów, no się ujawni, tam ktoś komuś po mordzie nałoży i po tygodniu się o sprawie zapomni. Tymczasem Macierewicz ujawnił tylko 1/5 agentów, mianowicie ujawnił tylko tych agentów, którzy już nie pracowali dla UOP-u. Czyli najważniejszych agentów nie ujawnił. To dzisiaj siedzą jako ta Stokrotka w telewizji, prawda, czy inni tacy. Przecież wszyscy telewizji to są agenci ABW czy WSI czy czegoś takiego. Otóż ja wiem, ale to samo jest w gospodarce, we wszystkim to jest bardzo istotne. Są ludzie oczywiście, którzy nie są agentami, ale przecież koncesje na banki są przydzielane. To nie jest tak, że pan sobie może założyć bank, jak w filmie Vabank, prawda? Gdzie karany facet sobie zakłada bank, bo był wolno, był liberalizm w Polsce mimo wszystko. Dzisiaj oczywiście trzeba mieć zgodę Narodowego Banku Polskiego, tej konkurencji oczywiście nie dopuszcza. No i proszę pana, to jest zasadnicza różnica. To ciąży na całym życiu gospodarczym, politycznym, kulturalnym i tak dalej. Stąd takie wielkie wpływy Michnika. Dlaczego Michnik ma takie wpływy polityczne? Bo on nie ma żadnego stanowiska. Ale komisja Michnika, czyli 4 osoby, Adam Michnik, profesor Krol, profesor Holzer, profesor Einenkel, te 4 osoby, dziwnym trafem wszystkie 4 podejrzewano o przynależność do Wielkiego Wschodu Francji. Te 4 osoby zostały wpuszczone przez pana Kozłowskiego, sekretarza Tygodnika Powszechnego, uważanego powszechnie za tubę Wielkiego Wschodu Francji w Kościele. I przez 6 tygodni siedzieli w bezpiece, w archiwum bezpieki i nie ma śladu ich działalności. A Einenkel pytany, co oni tam robili, a oni odkurzali teczki, oświadcza i tak dalej.
Myśli pan, że po 30 latach to ma znaczenie?
Tak. Człowiek, którego ujawnią, że był agentem bezpieki, zwłaszcza jeżeli przez 30 lat zaprzeczał temu, bardzo się tego boi. Bo przedtem, ja pan, myślałem, jak ja zrobiłem tę uchwałę lustracyjną, to do mnie podszedł jeden z posłów, zresztą był moim kolegą z komisji, bardzo inteligentny człowiek, bardzo inteligentny i uczciwy.
Panu powiedzieć. I on przed nim podziękował za tę uchwałę. Mówi, widzi pan, ja się cały już od roku nie śpię, bo się boję, że to wyjdzie na jaw. A teraz wyszło, nikt mi głowy nie urwał, śpię spokojnie. I tak powinno być. Powinno być, a po prostu ujawnić i koniec. Ja nie jestem za potępianiem agentów, od potępiania są ci, na których donosił, to niech ich potępiają. Ja chcę to ujawnić, żeby nie było możliwości szantażu. Jestem absolutnie przekonany na przykład, że Polska nie ma do dzisiaj podpisanego traktatu pokojowego z Niemcami, podobnie jak Rosja z Japonią zresztą, dlatego, że profesor Skubiszewski był agentem bezpieki, pseudo-kask. I dane o tym miała niemiecka Stasi, a więc również i BND, Bundesnachrichtendienst. I tyle.
To ma znaczenie dla przeciętnego Polaka?
No, to ma znaczenie. Ma znaczenie. Akurat w tym przypadku to Polak nie zrozumie, ale w wielu sprawach takich, o których mówiłem, prawda, że nie dostaje pożyczki z banku, bo pański wujek nie był w bezpiece, no to jest dla niego, to dla niego jest zrozumiałe. No tak.
I to teraz występuje? Pan myśli, że to teraz występuje nadal?
Do dzisiaj, a powtarzam, to już jest wolna rozmydla. To jest wolna rozmydla, zaczyna zwolna, powstają nowe powiązania, ci ludzie odchodzą w przeszłość. Ludzie, którzy byli agentami SB, w tej chwili nie są ważnymi. Ważne są ci, którzy byli agentami UOP-u i ABW w tej chwili. To jest problem, bo agentom bezpieki nikt nie wydaje już poleceń, ABW wydają. I to jest problem. Przecież to, że prezenterzy telewizyjni tak mnie ze mną obchodzą, to nie są to polecenia SB, to są polecenia ABW. Czy WSI, nie wiem tam, który dla kogo pracował, prawda, bo tego nie wiem. Natomiast z całą pewnością akta Stokrotki, wiecie, o kim mówię, prawda? Nasz kolega partyjny, Próchno Wróblewski, już nieżyjący, miał w ręku i nie ma żadnej wątpliwości, że Stokrotka nie była tajnym pracownikiem bezpieki. To był oficer bezpieki.
A co o studentach Politechniki przykładowo można, co pan studentom Politechniki by zaproponował w takim momencie?
Oficer. To, że będą mogli realizować swoje projekty. Wie pan coś powiem, czy jechał pan kiedyś autostradą Wrocław-Berlin? Nie wiem, przejedzie i pan zobaczy, tam są takie kładki. Pan zauważy, te przedwojenne jeszcze. Nie mówię o tych nowych, tylko te stare, przedwojenne. Czy pan zauważył, że każda jest inna? Inne są kształty podpór, inne rozstawy, każda jest inna. Wie pan dlaczego? To były prace dyplomowe absolwentów Politechniki. I one zostały zrealizowane. Czy dzisiaj komukolwiek się pracę dyplomową realizuje?
Ja tylko jedną rzecz. Chodzi o to, że większość ludzi nie jest zorientowana w tych tematach. Ja też specjalnie nie jestem. Śledzę to, co pan mówi od dłuższego czasu, więc wiem, do czego pan nawiązuje mniej więcej. Natomiast jest to dla ludzi całkowicie nieintuicyjne i właśnie to jest jeden z powodów, znaczy mówi pan o rzeczach, które są dla ludzi zupełnie nieintuicyjne, niezwiązane z żadnymi ich doświadczeniami i między innymi dlatego wydaje mi się, że jest pan odbierany tak, jak jest pan odbierany.
Ale ja panu powiem, tutaj działa tutaj silnie wpływ telewizji. Na przykład taki pan Durczok. Ten pan Durczok na swoim blogu, chyba to jeszcze pewno wisi na tym blogu, napisał, że ten idiota Korwin-Mikke uważa, że jeżeli się wprowadzi pasy bezpieczeństwa, to ilość wypadków drogowych wzrośnie. Problem polega na tym, że ja to powiedziałem w Sejmie przed głosowaniem w sprawie wprowadzenia pasów drogowych. Oczywiście głosowanie przegrałem. Ilość wypadków w następnym roku wzrosła. Dlaczego tak się dzieje? Jest to dość oczywiste, acz nieintuicyjne. Otóż jeżeli ja wprowadzę samochód absolutnie bezpieczny, 200 na godzinę wyrżnę w ścianę i nic mi się nie dzieje, to co się stanie z ilością wypadków drogowych? Wzrośnie potwornie, prawda? Bo nikt się nie będzie bał śmierci w wypadku drogowym. Otóż na to, żeby było mniej wypadków drogowych, kierowca powinien jechać w szklanej klatce o pół metra przed samochodem, wysunięty. Wtedy by jeździł ostrożnie. Bez pasów bezpieczeństwa. Ale to jest nieintuicyjne, to co mówię, prawda? To jest nieintuicyjne, a potwierdzone logiczne, potwierdzone doświadczeniem, bo rzeczywiście wzrosła. Wzrosła. No i co? I mogę sobie gadać. Jak oni mówią, przecież ja miałem kiedyś przypadek zupełnie śmieszny, bo teraz na przykład dzisiaj była ta dyskusja i mówiono o zmianie ordynacji wyborczej w biegu, prawda, prawa działających wstecz. Otóż ja kiedyś w Sejmie przemawiałem w tej sprawie, dość dużo przemawiałem w Sejmie i zresztą bardzo dobrze było widziane moje przemówienie. I proszę Państwa, w przemówieniu powiedziałem właśnie, że nie można zmieniać sytuacji w trakcie jakiejś akcji, prawa nie można zmieniać, bo to jest tak, mówię, jak z brydżem, jakby podnieść, rozdać karty, podnieść i po podniesieniu dyskutować, czy dziesiątka jest starsza od króla. Czy odwrotnie. W tym momencie po mnie wszedł na trybunę poseł z PSL-u i oświadczył, Korwin-Mikke nawet w brydża grać nie umie, bo nie wie, że w brydżu król jest starszy od dziesiątki. <laughs> Pouczył mnie. Co więcej, połowa Sejmu uznała, że ten poseł mi jednak dobrze dokopał. Także no, przekonywanie ludzi jest trudne.
Dobrze, no niestety czas spotkania dobiegł końca. Dziękujemy bardzo jeszcze raz panu Januszowi.